No to dzisiaj dla naszej wspólnoty franciszkańskiej w całej prowincji jest bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ nasze seminarium wronieckie pod wezwaniem błogosławionego Jana Dunsa Szkota zaprosiła do Wronek duszpasterstwo akademickie Plus z Poznania, których opiekunem, duszpasterzem jest ojciec Leonard Bielecki. Celem tego spotkania jest rekreacyjna zabawa, w zasadzie mecz piłki nożnej o puchar rektora, ojca rektora tego przyszłego naszego seminarium. A raczej głównym celem ma być to, żebyśmy się po prostu rekreacyjnie pobawili, zapoznali i w jakiś sposób taki, że tak powiem, fizyczny chwalili Pana.
Szczęść Boże! Cześć Boże! Przyszliśmy kibicować Franciszkanom. A to już film? Niech wygrają!
Jesteśmy w przerwie meczu z Duszpasterstwem Akademickim z Poznania, a czuję się, jakbym z nimi zagrał trzy mecze. Są wymagającym rywalem, bardzo dobrze grają. Spójrzcie na mnie. Wszystko mówi, dzięki.
Szczęść Boże, mam na imię Sylwan, właśnie tutaj gramy. E, byłem bramkarzem przez pierwsze może dziesięć minut i dzięki mnie, proszę Państwa, w tym meczu padły trzy gole. Dzięki mnie właśnie, jestem z tego dumny.
Naprawdę bardzo ciężko. Mamy obrony. I czego zabrakło? No, bramek.
Cześć, jesteśmy z Duszpasterstwa Akademickiego Plus w Poznaniu. Kasia, Natalia i Maciej. Kibicujemy Duszpasterstwu Akademickiemu Plus, czyli tym lepszym.
Jesteśmy z Wronek i kibicujemy Franciszkanom.
Albo jednak. Albo nie. Może jednak.
Górę serca! Niech zwycięża plus! Niech zwycięża plus! Niech zwycięża.
Ostatni będą pierwszymi.